wyników bardzo źle to wyglądało. Natomiast i też miałem podobnie do Ciebie to pytanie, czy kiedykolwiek jeszcze będę mógł wrócić do pełnej sprawności tej ręki i wykonywać kolejne swoje skoki, realizować swoje pasje i tak dalej. Dlatego jeszcze raz dziękuję Tobie. Wielkie brawa dla Bartka. A tak z ciekawości zapytam Państwa, czy jak dla Was jest ważna regeneracja organizmu? Czy mieliście kiedyś, lubiliście uprawiać jakiś sport, robić jakieś czynności, aktywność, ale po prostu z biegiem czasu coś zaczęło boleć, strzykać, coś się zaczęło dziać i to odpuściliście?
Jak mama dzwoni, to trzeba odbierać.
A jeśli byłoby coś, co mogłoby pomóc Wam wrócić do tego, żeby odzyskać tą radość, to dobre samopoczucie, wrócić do tych chwil, momentów, które sprawiały Wam uśmiech na twarzy, to czy byłoby dla Was to ok? Super. Moi drodzy, ja nie wiem, czy to będzie to rozwiązanie, ale dla wielu osób, tak jak i dla mnie, to było właśnie między innymi to rozwiązanie. Dlatego już dzisiaj warto zadbać o swoją regenerację, o to, żeby dać organizmowi odpowiednie narzędzia do tego, że w razie W, jeśli coś się wydarzy, to ten organizm będzie gotowy, aby sobie sprawnie i szybko poradzić z daną sytuacją. I przechodząc dalej, chciałbym zaprosić kolejną osobę, która opowie z zupełnie innej perspektywy swoją historię, borykała się z zupełnie innymi wyzwaniami, a diagnoza jej to była choroba nieuleczalna. I ciekawe, jak my zareagowalibyśmy, słysząc taką diagnozę. A o tym, jak ta osoba zareagowała, jak wyglądała jej droga i jak funkcjonuje dzisiaj, opowie Patrycja Chmielewska. Wielkie brawa!
Dzień dobry. To ja poproszę jeszcze raz brawa, ja rzadko mówię o sobie. Wierzcie mi, mam tremę. Drodzy Państwo, zaczęło się to kilkanaście lat temu, ale myślę, że zaczęło się to długo, długo, długo wcześniej. Nie obserwujemy swoich organizmów. Zostawiamy to na później. Jakiś ból głowy, jakieś niedomagania, kiedyś nas tam coś szczykło, zabolało. Tak jak mój młody przedmówca powiedział, miał szczęście. Ja tego szczęścia od samego początku nie miałam, ponieważ biegnąc w historii swojego życia, każdy z nas biegnie, zyskując pieniądze, traci zdrowie. I nie jest inaczej. Morfea. W którą stronę to się robi? W tą. Morfea jest twardziną ograniczoną i linijną. Drodzy Państwo, jest choroba autoimmunologiczna. Kiedy lekarz powiedział do mnie, Chorujesz na chorobę autoimmunologiczną. To cóż, no autoimmunologiczną każdy ma, nie? Ale w momencie, kiedy powiedział, że jest nieuleczalna, wszystkie prognozy, które są, pogłębiać się będą każdego dnia. Czyli masz maksymalnie 3 lata życia w spokojnym ruchu, w spokojnym życiu. Będzie cię bolało, będą zmiany. Nie licz na to, że nie. Ale potem zafunduj sobie takie wygodne łóżko i wózek inwalidzki. Drodzy Państwo, ja do tego momentu, zanim poznałam naszego bohatera dzisiejszego dnia, zrobiłam dla siebie wiele. Spotykając się z diagnozą Morphea, czyli coś, co robi z człowieka kamień. Tak wyglądały początki. Pojawiły się plamy znikąd. Nawet jakiś lekarz w Niemczech, który mnie diagnozował, powiedział, że chyba friend mnie bije. Nie odważyłby się, wierzcie mi na słowo. Ale prawda jest taka, że to były początki. Potem nagle ni z gruszki, ni z pietruszki, idąc po ulicy, traciłam wład we własnych nogach. I tak zaczęła się historia, która już się zakończyła happy endem. Ale wierzcie mi, nie było fajnie. Kiedy moje dzieci miały lat naście, a ja 30 parę, walcząc o każdy swój dzień, spotykając się z diagnozą, możemy pani tylko dać maści, sterydy, leki. Aż kiedyś w końcu, kiedyś mądry lekarz powiedział, nie mamy dla pani lekarstwa. Zabrzmi jak wyrok. Ci, którzy mają nowotwory, dostają jeszcze chemię, jakieś immunoterapię, biologiczne terapie. Ja nie. Zaczęła się moja droga do zdrowia. I ta droga nie była łatwa. Były to lata. Wierzcie mi, że spróbowałam wielu cudów świata. Naturalnych i nie tylko. Każdego dnia borykając się, idąc po Kauflandzie, potrafiłam upaść, przez kilkadziesiąt minut nie wstać. Potem z bólem poruszać się do domu. I zapomagało coś na chwilę, a potem stawało się znowu tym samym. Moje dzieci wtedy, wiecie, człowiek z tyłu głowy nie myśli o tym, biegnąc każdego dnia. Wiecie, o czym ja marzę dzisiaj? By nigdy nie być ciężarem dla swojej rodziny. Żeby dzisiaj mój mądry egoizm, bo zaczynamy od siebie, pamiętajcie, od siebie najważniej. Jest tutaj z nami pani Ela, taka sympatyczna starsza pani, która powiedziała, jak ja wnukom zostawię siebie w ciężarze, to to będzie trudne. Mądra kobieta, takich warto słuchać. Więc skorzystała. Słuchajcie, ja moją historię z produktem Purtier zaczęłam 5 lat temu. Nie lubię o sobie mówić, dlatego poprosiłam o brawa, dlatego że to jest trudny czas. Wierzcie mi, że ja staram się o tym mówić w taki sposób, bo dzisiaj mało kto uwierzy.
Wierzą oczywiście ci, którzy mnie spotkali, ci, którzy po drodze ze mną szli, ci, którzy doświadczyli tego, że ja nie mogłam sama wstać z łóżka, że ja nie mogłam sama poruszyć szczotką do włosów. Jak widzicie, mam długie włosy, całe życie takie noszę i nie zamierzam tego zmienić. Ale produkt Purtier dał mi szansę. Dał mi szansę na coś zupełnie innego. I nie był to cud, miód, malina. Wierzcie mi, ja nie jestem łatwa, nie wierzę we wszystko, co się mi powie od razu. Dlatego, że to jest etap, to jest czas, którego mamy naprawdę niewiele, jeżeli się o siebie nie zatroszczymy. Patrzcie, Bartek, młody człowiek. Trącę go, dlatego że tak młodych ludzi dzisiaj dotyka to, że ja o sobie nie lubię mówić. Ale tak jak powiedziała moja serdeczna koleżanka, przyjaciółka Sylwia, która wcisła kiedyś we mnie informację, dziękuję jej za to bardzo. I Ireneusz, który mi o tym opowiadał, a ja się wymądrzałam. Słuchajcie, jest to najlepsza wiadomość, jaką otrzymałam. Bo ja zgłębiając tajemnicę, dałam sobie szansę. Dałam sobie szansę na to, żeby stać przed państwem. Dałam sobie szansę na to, żeby móc być kobietą dzisiaj biznesu, brać wielu udziału w wielu fajnych przedsięwzięciach, pomagać młodym i dorosłym i starszym ludziom i każdego wieku. Dałam sobie szansę, dlatego że mądre podejście. Nasz organizm ma niesamowity system naprawczy, ale jak damy mu narzędzie, to to narzędzie da nam odpowiedź immunologiczną, to co dało mi. Zabrało strach, zabrało lęk, zabrało poczucie bezradności. Naprawdę. Odpowiednie odżywianie, bo możemy to podzielić. Ja też to kiedyś dzieliłam. Dzisiaj wiem, że w jednej kapsułce, w jednej czerwonej, małej kapsułce mamy miłość do swojego ciała. Bo tego inaczej nie można powiedzieć. Jak ukochasz siebie, nie będziesz tak wyglądać. Wróćmy, tu jest ładniej. Patrzcie się, jakie ładne białe zdjęcie. Taki kolor lubię. Ale tak wyglądałam. Fizycznie to też wyglądało inaczej. Plamy pojawiały się nie tylko na ciele, na twarzy, na głowie, pojawiały się na twarzy, zmieniały mnie. Ogromna zakrzepica, która towarzyszyła. Tych syndromów różnych było bardzo dużo. I każdy pewnie, jakbym zaczęła wam opowiadać, utożsamiłby się ze mną w 100%, tylko plam nie macie. Ale macie bóle stawów, bóle mięśni, bóle głowy, wypadające włosy, tak? Łamiące się paznokcie, toaleta co 3 dni. To wszystko ma znaczenie. Obserwując swoje ciało, zapominamy o sobie. Dzisiaj chcę pokazać wam, że każdy czas, który mamy, poświęcamy go dla siebie. Spójrzcie na prawo i na lewo, na ludzi obok siebie. Każdy z nas z czymś przyszedł. Ja nie przyszłam do Purtiera Bo miałam ochotę wyglądać dobrze. Przyszłam, bo potrzebowałam odżywiania komórkowego. Wiecie, czym jest odżywianie komórkowe? Dożywianiem naszego organizmu. On nam zapłaci za to. Albo za niego zadbamy i będzie funkcjonował świetnie, albo nie zadbamy i będziemy zwalać to na wszystkich dookoła. Ja dzisiaj nie jestem tu jako mówca, jako naturopata, bo tam się specjalizuję, ani ekspert. Jestem jako osoba, która przeszła własną drogę do zdrowia. Ciężką, trudną. Wielokrotnie nie mając nadziei. Nadzieję, najlepsze jutro, odżywianie komórkowe i możliwość regeneracji, bo gdy damy narzędzie naszemu organizmowi, on zrobi dla nas cuda. Wierzcie mi, w mądrości swojej potrafi się uleczyć, gdy damy mu to, co trzeba. I dzisiaj mamy to, co mamy. Mnie zdrową, stojącą przed Państwem, bo ta diagnoza, która była w 2015 roku, 2018 powtórzona, w 23 orzeczono mnie jako osobę zdrową. Zostały tylko plamy, tego się nie da wyciąć, ale nie zamierzam, przyzwyczaiłam się do nich. To jest taka przestroga na tyle, że trzeba każdego dnia dbać o siebie. I jedno moje życzenie dla Was i dla mnie samej na koniec. Nie zapominajcie o sobie, jesteście najważniejsi. Tu i teraz jest wasze. Gdy macie możliwość, skorzystajcie. Nie, zróbcie to, co uważacie za stosowne, ale ta informacja, którą ja dostałam 5 lat temu, absolutnie nie może zostać w waszych umysłach. Idźcie i mówcie, że jest produkt w jednej kapsułce, kompatybilnie, bardzo dobrze złożony, który zrobi z wami to, co zrobił ze mną. I całą, ale wierzcie mi, przez te 5 lat całą moją rodziną. Każdego dotknął. A wczoraj, pochwalę się, zadzwoniła do mnie moja wnuczka na walentynki i mówi: kocham cię, babciu, moja mamusia ma nowego dzidziusia, daj nam mniam, mniam, bo to jest pół jej rodzinie, mniam, mniam. Dziękuję bardzo.